Cześć panie i panowie. Faza na chleb, na chleb farmerski. Takie dziury? Taki smaczny? Nie. Taki smaczny. A tak krótko się go robi. Mąka pszenna chlebowa typ od pięciuset do siedmiuset pięćdziesięciu. Mąka pszenna razowa typ dwa tysiące. pięćset osiemdziesiąt mililitrów wody. Zapamiętałem dokładnie, wy też zapamiętajcie, bo tutaj proporcje mąki do wody są bardzo, bardzo ważne. Jogurt, siedem dekagramów jogurtu z żywymi kulturami bakterii. Tylko jeden dekagram drożdży. Od razu wrzucamy je do wody i rozpuszczamy. Coś jeszcze potrzebujemy dodać do chleba? Sól, dwie łyżeczki. Możemy dodać odrobinkę więcej, jeśli lubimy taki zdecydowany smak. I cukier. Dzięki temu cukrowi drożdże w połączeniu z jogurtem będą szaleć w tej mące i w ciągu dosłownie czterech godzin uzyskamy wspaniałą masę chlebową wypełnioną takimi wielkimi, fajnymi dziurami. Chleb można przygotować za pomocą łyżki, wymieszać po prostu w misce wszystkie składniki, albo za pomocą miksera. Ja nie mam miksera, więc użyję dużej łyżki, dzięki czemu będę mógł posmarować grubo krojone kromki grubą warstwą dobrego dżemu albo konfitur. Woda jest ciepła, mieszamy drożdże, mąka razowa dziesięć dekagramów do osiemdziesięciu dekagramów mąki chlebowej. Dodajemy jeszcze sól. Teraz wszystkie suche składniki przed dodaniem mokrych wymieszamy. Składniki wymieszane. Dodajemy tak jogurt. Na, ja, na, naturalny jogurt bez żadnych dodatków, tylko z naturalnymi, z żywymi kulturami bakterii oraz wodę, w której są rozpuszczone drożdże. Zobaczcie, masa powinna być raczej luźna i teraz tą masę trzeba łyżką albo mikserem minutę porządnie wymieszać, by wszystkie składniki się połączyły. Już masa jest wymieszana. Tak wygląda. Nic nie pachnie drożdżami. Teraz ją przykryjemy, odstawimy na godzinę do wyrośnięcia, w zasadzie na trzy godziny, ale po pierwszej godzinie złożymy ciasto po raz pierwszy. Moczymy ręce w wodzie, otrzepujemy, chwytamy ciasto z jednej strony, właśnie tak, wyciągamy i zakładamy. Odwracamy miskę i to samo robimy z drugiej strony. Dzięki temu Chleb będzie miał taką bardzo fajną strukturę, będzie dobrze napowietrzony równomiernie, będzie miał dziury i będzie przepyszny. Czynność powtarzamy tak, żeby złożyć masę cztery razy. Ściereczka, ciepłe miejsce i czekamy następną godzinę. Minęła godzina po pierwszym składaniu, czas na drugie składanie. Powtarzamy po prostu czynność. Przed nami ostatni etap wyrastania. Teraz masy, zobaczcie, tak wygląda wyrośnięta po drugim złożeniu. Wyłożymy na stolnicę, posypiemy mnóstwem mąki, podzielimy na połowę i uformujemy bochenki i pozostawimy je do wyrastania już ostatni raz w koszykach do wyrastania. Możecie użyć również zwykłych misek albo po prostu te bochenki uformować i ułożyć zawinięte w ściereczce. Przykrywamy ostatnie wyrastanie. Godzina w temperaturze pokojowej. Tak wygląda wyrośnięty chleb w koszykach. W piekarniku mam rozgrzany do maksymalnej temperatury, czyli około dwieście trzydzieści do dwustu czterdziestu stopni kamień do pieczenia. Będziemy piec ten chleb z parą wodną, więc w piekarniku mam włożoną również foremkę, w której jest woda. Tak, żeby nam się upiekła skórka. Chleb z foremek przekładamy na kamień. Wkładamy do gorącego piekarnika na trzydzieści minut z parą. Po trzydziestu minutach usuniemy naczynie z wodą, zmniejszymy temperaturę do jakichś dwustu dwudziestu stopni i będziemy chleb piec przez piętnaście minut. I to jest ważne, że trzeba tyle właśnie czasu ten chleb piec. Nie mniej ani nie dłużej. To jest po prostu przepyszne. To jest najlepszy chleb, który można przygotować w domu w ciągu niecałego pół dnia. Upieczcie i przekonajcie się sami. Do zobaczenia na mniam mniam kropka p l.